Dzień dobry Państwu. Mirek Szewczyk, dwudziestego drugiego października, a przed nami losowanie w loterii Lewiatan dwa tysiące dwadzieścia Graj w kolory, czyli dzisiaj poznamy laureatów nagród głównych w postaci czterech Toyot aygo. System już wstępnie skonfigurowałem, wpisując numer decyzji. Pozostało mi tylko wpisanie dolnej i górnej granicy zakresu, z którego, z którego dzisiejsze losowanie się odbędzie, czyli ilość Państwa zgłoszeń losów. I laureatów wyłonimy dwunastu, chociaż tak naprawdę wyłonimy ich czterech podstawowych i do każdego z tych laureatów nagród dolosujemy jeszcze laureatów rezerwowych dwóch, do każdej z nagrody, do każdej z nagród, czyli dwunastu. Wskazuję plik, z którego dzisiejsze losowanie się odbędzie. Zaznaczam dane, które zobaczymy na naszych ekranach. I przystępujemy do losowania. Wszystkim Państwu życzę powodzenia. Bardzo miło mi ogłosić, że laureatem numer jeden, czyli laureatem srebrnej Toyoty aygo, zostaje zgłoszenie z numerem porządkowym dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy zero osiemdziesiąt cztery, nadesłane z telefonu, którego początek to sześćset dziewięćdziesiąt osiem, koniec czterysta dwa. Szczęśliwy paragon miał numer dwanaście sześćdziesiąt pięć. Laureatem drugiej nagrody głównej, czyli Toyoty aygo w kolorze czarnym, zostaje zgłoszenie z numerem porządkowym osiemset pięćdziesiąt osiem tysięcy siedemset szesnaście, nadesłane z numeru telefonu, którego początek to sześćset dziewięćdziesiąt jeden, koniec dwieście sześćdziesiąt osiem. Paragon miał numer dziewięćdziesiąt dwa czterdzieści osiem. Trzecim laureatem nagrody głównej, czyli czerwonej Toyoty aygo, zostaje zgłoszenie z numerem porządkowym czterysta czterdzieści tysięcy czterysta osiemdziesiąt trzy, nadesłane z telefonu, którego początek to pięćset piętnaście, koniec dziewięćset pięćdziesiąt dziewięć. Szczęśliwy paragon miał numer W sto dwanaście dziewięćset dwa. I ostatnia Toyota aygo w kolorze białym wędruje do laureata, którego numer zgłoszenia porządkowy to siedemnaście tysięcy zero sześćdziesiąt sześć, początek telefonu sześćset sześćdziesiąt trzy, koniec siedemset pięćdziesiąt cztery, a paragon miał numer W dwieście siedemdziesiąt cztery dziewięćset pięćdziesiąt osiem. Gratulujemy bardzo laureatom, dziękujemy wszystkim Państwu za uwagę, za udział w loterii. Do zobaczenia.